Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj taką pokrywę na patelnię. Jest to pokrywa, która ma średnicę trzydziestu dwóch centymetrów, ale przystosowana jest do patelni poniżej trzydziestu centymetrów, najlepiej trzydzieści centymetrów. Prezentuje się mniej więcej tak w opakowaniu. Tak dostajemy od producenta. Tutaj jest taka ulotka. Kod tego produktu to zero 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 jeden cztery zero trzydzieści dwa zero jeden. Wpisując ten symbol, znajdą Państwo na stronie bezpośrednio ten produkt. Ja jeszcze pokażę, bo mam na stanie akurat <clears throat> pokrywę mniejszą, która jest trzydziestocentymetrową pokrywą, ale jest do patelni przystosowanych do patelni od dwudziestu do dwudziestu ośmiu centymetrów. Jest to coś takiego, więc można sobie mniej więcej porównać wielkość. Jeżeli chodzi o no, wielkość, nawet trochę inaczej wyglądają, ale jest to ta sama seria, jest to po prostu większa i mniejsza pokrywa. Tą pokrywę można zobaczyć na naszym innym wideopokazie. Odkładamy ją sobie na bok. I teraz postaram się zdjąć tą tekturę, żeby Państwu pokazać, jak, jak ten produkt prezentuje się na żywo. Jest to coś takiego, jest to taki emaliowany, emaliowana stal w kolorze grafitowym. Jest to cienka blacha, nawet się delikatnie wygina, no ale wiadomo, jest to pokrywka, musi być to lekkie, więc nie może być to ciężkie i, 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 i sztywne. Jak widać, tutaj mamy różne odpowietrzniki na tej patelni. Tutaj widać, że są to dziurki. Tutaj mamy rączkę. Rączka wykonana jest z tworzywa sztucznego. Tutaj jest logo marki SILIT. Całość skręcona tutaj na dwa takie wkręty stalowe. I to chyba wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i oczywiście do robienia zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Serdecznie pozdrawiam.